dwudziestego drugiego lutego do Galerii Szyb Wilson w Katowicach tłumnie zjechali miłośnicy psów i kotów na Psoty, czyli targi designu i łakoci dla czworonogów. W Katowicach była to już trzecia edycja imprezy.
Inicjatywa powstała w Krakowie i śladem naszych targów krakowskich chciałyśmy zaszczepić tutaj na Śląsku taką imprezę, która by była takim miejscem, gdzie mogą się spotkać psiarze, mogą zrobić zakupy u polskich projektantów, zakupić naturalne smaczki, ale też zdobyć wiedzę na temat tego, jak się mądrze zajmować swoim zwierzakiem. Na początku to była impreza skierowana głównie do psiarzy, w tej chwili mamy również kociarzy. Możemy znaleźć naturalne przysmaki dla, dla psów, bazujące na mięsie oraz warzywach. Możemy znaleźć smycze i obroże według unikalnych wzorów szyte w Polsce przez polskich rzemieślników, przedsiębiorców. Są oczywiście też legowiska, legowiska wypełniane gryką, więc i ekologiczne, i ortopedyczne, jak najbardziej naturalne. Wszelkie drapaki dla kotów, zabawki, szarpaki, maty węchowe, maty do lizania, wszelkie zabawki, które pomagają zwierzakom rozładować napięcie, a także pomagają w treningach.
Jesteśmy rodzinną marką, istniejemy dopiero od pięciu miesięcy, więc zupełnie świeży. E, wszystkie wzory są zaprojektowane przez polskich artystów, bo chcieliśmy wpuścić do tego psiego życia troszkę designu, żeby to troszkę wyglądało inaczej niż z supermarketu. Wszystko szyjemy w Polsce, z polskich materiałów, wszystko szyjemy ręcznie, e, więc staramy się bardzo, żeby to wszystko było też funkcjonalne. Każde legowisko można u nas wyprać, każdą smycz można wyprać. Dostaną Państwo u nas różne autorskie projekty legowisk, na przykład legowiska z norką, czyli takie, do których pies się może zakopać. E, kanapy, domki dwa w jednym, mamy też coś takiego jak matotorby, to jest nasz wynalazek, gdzie mamy torbę, zamieniamy ją w matę na przykład w parku. No też oczywiście szelki, smycze, bandamki, muszki, plecaki dla właściciela, nerki dla właściciela, wszystko do koloru, do wyboru.
Zwierzęta traktujemy jak członków rodziny, a rodzinę traktuje się wyjątkowo, to wszystkie kosmetyki, wszystkie produkty muszą być dla nich wyjątkowe. I tak się pojawiła marka Totobi na rynku. Marka produktów naturalnych, wegańskich. Nasze kosmetyki mają odpowiednie P H dla zwierząt, co jest istotne. Zwierzęta mają zasadową skórę, zasadowy odczyn skóry, dlatego wszystkie nasze kosmetyki tak są sformułowane, użyte takich surowców naturalnych, że zabezpieczają naturalną warstwę ochronną dla zwierząt. Mamy całą gamę produktów, od pielęgnacji, łapek po spacerze, szamponów, odżywek, masek, masełko na łapki i na nosek. Hitem sprzedaży i najnowszą naszą serią to są preparaty do czyszczenia ząbków, czy pasta do zębów, która jest rewelacyjna i bardzo dobrze oceniana przez czworonogów, bo im bardzo smakuje, mimo że jest preparatem do czyszczenia zębów. Mamy odświeżacze do pyszczka, mamy maski, więc wszystko to, co potrzeba dla pielęgnacji czworonoga, jest, można znaleźć w naszej firmie, w naszej ofercie.